Liza Puccinello? Liza Puccinello była żoną ojca chrzestnego. Mona Sax, zła bliźniacza siostra Lisy. Odbezpieczyłaś Gnata, zła bliźniaczko. Możesz zrobić komuś krzywdę. To Lisa potrzebuje pomocy. Ja jestem profesjonalistką. Rozwaliłabym Ciebie bez mrugnięcia okiem. Jasne, a moje referencje znajdziesz wypisane na tym trupie. Jack był w takim stanie, że nie mógł cię wrobić. Oboje szukamy tego samego drania. To Angelo Puncinello zamordował twojego przyjaciela i wciągnął cię w to wszystko. Jesteś tego pewna? Mam swoje źródła. Nie mam pojęcia. Najpierw strzelam, potem pytam, kto zapłacił za głowę arty diavła. On jest mój, ten sadysta zapłaci za bicie swojej żony. Może wspólnie zajmiemy się tą sprawą? Już się bałem, że tego nie zaproponujesz. Palec zaczął mi drętwieć. Jaką łyski lubisz? Wszystko jedno. Byle bez środków na cenę. Jesteś prawdziwym aniołem, Max. To był dobry trunek. Miał słodkawy smak. To nic osobistego. Po prostu nie chcę ryzykować, że dostaniesz szału i zabijesz także listę. Koszmar był taki sam jak zawsze. Przesuwające się w ciemnościach cienie stare i paskudne. Szaleńczy śmiech mordercy niósł w sobie ładunek straszliwych podtekstów. Gdzieś w oddali płakało dziecko. Można się było tego domyśleć, gdy znaleźliśmy cię śpiącego przy trupie Lupino. Prawdziwy z ciebie co? Zdjęcia przedstawiały obrazy z dawnych, dobrych czasów. Alex i ja mieliśmy kiedyś chwilę chwały. Towarzysze broni, najlepsza ekipa w policji i agencji i takie tam głupoty o męskiej przyjaźni. Dałbym wszystko, aby mieć teraz jego wsparcie, ale nie miałem tyle szczęścia. W ogóle nie miałem szczęścia. Michelle spoglądała na mnie ze zdjęcia. Moja rodzina. Chwila szczęścia na Polaroidem. Sądziłem, że będzie trwać wiecznie, póki śmierć nas nie rozłączy. Nie chciałem o tym myśleć. Wtedy wydawało się, że to się nigdy nie wydarzyło. Ale oto złamałem swoją zasadę. Pomyślałem o tym. Strach był jak igła w mózgu, zimna i boleśnie przebijająca się do serca. Uwielbiam kreskówki, wiesz, a najbardziej bierze mnie kapitan Pałkarz. Uwielbiam kreskówki, wiesz, a najbardziej bierze mnie kapitan Pałkarz. Można ich zadzgać, pokroić, podziurawić, wysadzić w powietrze, spalić, zdezintegrować. Nieważne co im zrobisz, i tak zawsze wstaną. Na stole leżał pamiętnik Michel. Michel pracowała na pół etatu w biurze prokuratora okręgowego. Pamiętnik był otwarty na ostatnim wpisie dokonanym jej starannym charakterem pisma. Na moje biurko trafiły wczoraj wojskowe akta. Walhalla Zaraz! Czy to nie ma czasem związku z mitami skandynawskimi? Wikingowie? Próbowałam powiedzieć o tym Maxowi, ale był zajęty. To pewnie nic ważnego. Kurier musiał się pomylić. Od tej chwili będę zawsze znajdował czas dla niej. Pusta obietnica. Było już na nią za późno. Max, błagam mnie! Dlaczego, Max? Dlaczego? Nie chciałam! Morderco, zabiłeś ją! W prawdziwym świecie nigdy tak nie jest. Przebudziłem się z koszmaru i... w koszmarze. Mózg próbował rozsadzić mi głowę. Max Payne. Masz fajne nazwisko. A zabójca się uśmiechał. Miło cię poznać. Jestem franki Pałka Niagara. Niagara? Bo gdy płaczesz, to wylewasz wodospad łez? On miał kij bejsbolowy, a ja byłem związany. Wkurzanie go było świetnym pomysłem. To zdrowie. Spójrz choćby na mnie. Uwielbiam kreskówki. Przemoc w kreskówkach to fascynująca sprawa. No, odpocznijmy chwilę, muszę się odlać i strzelić piwko w barze. Ale nie martw się, na pewno wrócę. A potem się policzymy. Za przyjemności trzeba płacić, draniu. Wytoczył się z pomieszczenia, zamykając drzwi na klucz. Wszyscy popełniają błędy. Mój nie polegał na wkurzeniu zbira z pałką i tak bym nie obił. Błędem było to, że zaufałem dziewczynie z bronią. Bezmyślnie uwziąłem się na pierwszego lepszego wrednego typa, jakiego znalazłem, a powinienem zainteresować się kimś wyżej, głową rodziny Puncinello. Jakoś nie mogłem wściekać się na monę. Chyba miałem słabość do ładnych buzi. Ale gdy ktoś traktuje Twoją głowę kijem baseballowym, to trudno jest nie chować urazy. Zaciągnęli mnie do piwnic hotelu Jacka Lupino. Skopali mnie i pobili. Czułem się jak to krzesło, które właśnie połamałem. Miałem tylko kij niagary, pomazany moją własną krwią. nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowaniu. <laughs> hey Kolejny kawałek gazety na miejscu zbrodni. Frankie zostawił swoją wizytówkę, komiks z kapitanem Pałkarzem, tuż obok kanału pełnego trupów. Lepiej nie zadzieraj z kapitanem Pałkarzem! Nawet mój największy wróg, rowerowa dziewczyna, daje na sam mój widok. Aha! Było ich tam wystarczająco dużo, żeby zawstydzić seryjnego zabójcę. Sprawy miały się coraz gorzej. Niebiescy przyjechali i odjechali. Pomazali podłogi kredą, a drzwi okleili żółtą taśmą. Gliniarze, którzy mieli pilnować tego miejsca, zostali zabici. Franki, jego chłopcy i ja mieliśmy hotel tylko dla siebie. jaj, daj spokój, nie żartuj. stanowi zagrożenie. Szalona wiedźma. Szkoda, że jej nie słyszałeś, ale był wrzask, jaki ochoccy dorwali, gdy próbowała rozwalić szefa. Oj, to kiepsko. Trójce? To gorsze od tego, co Franki robi z tą małpą na dole. Długo będzie umierać. Mięśniak przy telefonie mówił o Monie. Trójca Puncinello nie była dobrą nowiną. Czuję. ...działania, Czy mogliście Państwo Wszelkie niezm... zagrożenia w ...działania, Czy... Śnieżycy. Kolejny dowód środki. na to, Walkiria że kuncylo ja nie nie lubił. Ustalono, że wszystkie ofiary znalezione na terenie klubu Ragnarok to znani przestępcy, z których wielu miało we krwi znaczne ilości walkiri. Wiarygodne źródła twierdzą, że wśród zabitych jest także Max Payne, choć nie odnaleziono jeszcze jego ciała. Wiarygodne źródła, czyli ktoś uznał, że mamy mnie mafia i nie chciałaby policja nadal węszyła. Dostaliby potem ciało w stanie ledwie umożliwiającym identyfikację i sprawa zostałaby zamknięta. Don Puccinello mógł być tym wiarygodnym źródłem informacji, tyle tylko, że miał nieaktualne informacje Nie wystarczyło mu, że mnie wrobił Chciał mnie jeszcze zabić Było to dla niego tak ważne Że zostawił Frankiemu instrukcję na piśmie Max Payne musi zdechnąć jak pies Za problemy, których narobił Franki, wierzę, że zajmie się tą sprawą Z należytą starannością Hotelowy bar był ostatnio dość popularny. Zgodnie z zapowiedzią Franki popijał tam piwo. Jezu, jakim cudem się wydostałeś? Znudziło mi się czekanie. Pomyślałem, że równie dobrze możemy dokończyć sprawę tutaj. Widziałem już ten samochód. Wówczas był zwiastunem niezłych eksplozji. Władimir wrócił. Bum, już nie żyjesz, Max. Może bym się zaśmiał, gdybym tylko pamiętał, jak się to robi. Co to ma być? Zabawa w policjantów i złodziei? Jak coś do mnie masz, to się ustaw w kolejce. Spokojnie, kole. Robisz karierę w wiadomościach, nie? Uzbrojony i niebezpieczny. <tryk> <tryk> Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Zawsze chciałem coś takiego powiedzieć. To fałszywe oskarżenia, wrobili mnie. To kwestia gustu. Na pewno masz powody, aby robić lub nie robić tego, czym się akurat zajmuję. Chcesz mnie wysłuchać? Słucham.